Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o programie dotacyjnym dla biedniejszych regionów Holandii. To jest prowincja Friesland, Groningen i Drenthe. Jest to plan finansowany ze środków Unii Europejskiej na lata 2021-2027 i co roku pojawiają się nowe programy, na które można aplikować i dzięki którym można zrobić swój dom bardziej energooszczędny. I to jest program dotacji na rzecz zrównoważonego rozwoju i doskonalenia prowincji. Myśmy zaaplikowali o dotację w kwocie 10 tysięcy euro, którą mamy wykorzystać w naszym wypadku, bo tak sobie wybraliśmy, na panele fotowoltaiczne, na nowy boiler do nich i pompę ciepła. I tą dotację właśnie otrzymaliśmy w tym tygodniu. To znaczy odpowiedź, pozytywną odpowiedź i teraz po prostu musimy poczekać 2 tygodnie na pieniądze i możemy się zabrać do pracy. W każdym razie mamy na to 4 lata. Musimy zatrzymać wszystkie paragony i faktury za rzeczy, które kupujemy i za wykonaną pracę, bo mogą nas sprawdzić, nie muszą. W każdym razie takie rzeczy trzeba zatrzymać. Taką dotację możecie otrzymać na stronie, no takie dotacje możecie zobaczyć sobie na stronie snn.nl. Wszystko Wam podlinkuję w opisie. Na co są te dotacje? No, program zrównoważonego rozwoju i doskonalenia tych trzech prowincji. Na co można wykorzystać taką dotację? Taką dotację można wykorzystać na akurat właśnie zakup paneli fotowoltaicznych, na dodatkową izolację, ocieplenie domu, na przykład na nowe okna z podwójnymi szybami, tak, które będą trzymać lepiej ciepło w domu. Można to wykorzystać na przykład na malowanie, montaż różnych rzeczy, na nową łazienkę lub kuchnię. Meble się w to nie wliczają i utrzymanie ogrodu też się w to nie wlicza. Możecie to wykorzystać też na budynki gospodarcze, które leżą na waszej działce dookoła domu. Tak jak my mamy taki schowek na ogrodzie i na przykład moglibyśmy wykorzystać, aha, bo mamy dach z azbestem i moglibyśmy wykorzystać te pieniądze na wymianę tego dachu na przykład. Ale my stwierdziliśmy, że w tym momencie lepiej dla nas jest kupić takie panele, kupić panele fotowoltaiczne, a o dach może w przyszłym roku, bo to, co my teraz wzięliśmy, to jest 10 tysięcy euro, plus można jeszcze dobrać 7 tysięcy euro do tego w późniejszym terminie. Jakie musicie spełnić warunki? Akurat w tym, co myśmy brali, no to musisz być właścicielem budynku, tak? Który jest chociażby częściowo przeznaczony do zamieszkania. Właściciele domów prowadzący działalność gospodarczą w domu mogą również ubiegać się o dotację. Czyli jak ktoś ma na przykład salon kosmetyczny w domu albo fryzjerski, tak? To też może się starać o takie coś. Przepraszam, że tak patrzę w tę stronę, ale posiłkuję się tutaj tym, co jest napisane na stronie, żeby Was nie skłamać. W naszym przypadku dom musi się znajdować w obszarze objętym konkretnymi kodami pocztowymi, w którym obowiązuje system amortyzacji lub domy znajdują się w obszarze o kodach pocztowych jakiś tam, no nie będę podawała. Dom został wybudowany i ukończony przed 1 stycznia 2016 roku. Aha, no i po zatwierdzeniu wniosku o tę dotację masz 4 lata na wykonanie prac lub zlecenie ich wykonania. Więc to już było powiedziane. Decyzja na wniosek. Aha, termin składania wniosków to jest do 31 grudnia 2025. Decyzja na wniosek, czyli oczekiwanie na decyzję to jest około do 13 tygodni. Myśmy dostali odpowiedź po około 8. <coughs> Ta dotacja jest bezzwrotna. Na stronie możecie znaleźć również inne dotacje, które są, niektóre są zwrotne, bo są na przykład pożyczki, żeby opłacić, na przykład jak ktoś chce kupić dom i dajmy na to wartość domu przekracza wartość hipoteki, w sensie takim, że rzeczoznawca stwierdzi, że dom nie jest tyle wart, za ile go kupiliście, więc możecie tą różnicę sobie dopłacić z takiej oto pożyczki.
No są dotacje dla osób prywatnych, są dotacje dla przedsiębiorców. Mamy tutaj na przykład dotacje do 4000 euro dotacji dla właścicieli domów, którzy doświadczyli szkód spowodowanych trzęsieniem ziemi i mieszkających na obszarze objętym trzęsieniem ziemi, którzy chcą, aby ich dom był energooszczędny, bo akurat tutaj prowincja Groningen jest obszarem, który jest zagrożony trzęsieniem ziemi ze względu na to, że jest wydobywany tutaj gaz, albo był, teraz już nie jestem pewna na 100%. Jest pożyczka na przykład stymulacyjna w prowincji Friesland i ta pożyczka jest po to, aby twój dom był bardziej zrównoważony i przyszłościowy. Cokolwiek to znaczy. Nie wnikam, bo to nie moja prowincja. Jest dotacja maksymalnie do 150 tysięcy euro za naprawę lub częściową renowację fundamentów domu. O, tak jak pożyczka na start, czyli można się ubiegać o dodatkowy kredyt na różnicę między ceną domu a hipoteką, to to, o czym mówiłam przed chwilą. O, w prowincji Drenthe jest złóż wniosek o przystępną pożyczkę na usunięcie dachu z azbestu. No to też nie jest moja prowincja, więc mnie to nie dotyczy. Dobra, to już chyba wszystko, co chciałam powiedzieć na ten temat, co mogłabym powiedzieć na ten temat, bo już więcej